Firmy są podstawowym klientem polskiego rynku. Ich udział dzisiaj w, w całkowitej liczbie rejestrowanych aut wynosi pomiędzy siedemdziesiąt a osiemdziesiąt procent. Klienci indywidualni to zaledwie około dwadzieścia procent wszystkich aut rejestrowanych w Polsce. Także ten udział klienta instytucjonalnego jest bardzo duży. Jak widać ze statystyk, ten klient samochody kupuje, ale nie zwiększa swojej sprzedaży w sposób zdecydowany. Ten rok będzie kolejnym rokiem zmian, dlatego że od pierwszego stycznia zmienią się przepisy vatowskie. W związku z tym będziemy widzieli pod koniec tego roku wpływ tych przepisów na wielkość sprzedaży i rejestracji aut. Jaki to będzie wpływ, trudno w tej chwili jeszcze powiedzieć, bo do końca nie wiemy, który wariant przepisu zostanie wdrożony. Ministerstwo proponuje możliwość odliczenia podatku trzy razy pięćdziesiąt, czyli pięćdziesiąt procent dla samochodu, pięćdziesiąt procent dla części i usług serwisowych, a także pięćdziesiąt procent dla paliwa. Propozycja branżowa mówiła o stu procentach odliczenia podatku V A T dla samochodu, serwisu i części bez paliwa. Także mamy tutaj nieco różne propozycje, z których ta druga wydaje się być lepsza. Jednak prawdopodobnie ministerstwo wdroży tą pierwszą, co może oznaczać, że pod koniec roku będziemy widzieli wzmożone zakupy w pewnych segmentach samochodów, które potencjalnie mogą stracić od przyszłego roku, jeżeli chodzi o poziom odliczenia, i być może spadki sprzedaży w innych segmentach, tu głównie chodzi o segmenty marek premium, które w, począwszy od pierwszego stycznia, jeżeli ministerstwo przeforsuje swoje przepisy, zyskają i to znacznie.